Hej, hej, Vlogmas. Jest godzina po trzynastej jakoś. Ja właśnie wracam z pracy. Kupiłam sobie sok pomarańczowy i chyba pójdę na drzemkę. Okej, zrobiłam sobie drzemkę i wychodzi na to, że nic dzisiaj w sumie do tego vlogmasa nie nagrałam, tak więc mm, jeszcze pewnie zjem sobie jakąś kolację, jak będzie mi się chciało wstać, i poprosiłam was o pytankę na Instagramie, więc zrobimy dzisiaj takie małe Q and A, bo no, tak naprawdę od czwartej do trzynastej byłam w pracy, a później poszłam spać i teraz sobie leżę i oglądam YouTube'a, więc nic bardziej <laughs> wartościowego dzisiaj nie jestem w stanie zrobić niż odpowiedzenie na pytania. Nie zmieniając mojej pozycji do oglądania YouTube'a, e, odpowiadam na wasze pytania, więc e, pierwsze powiem wam, że nie mam totalnie czasu i w sumie też chyba nie... Nie wiem, obejrzałam kawałek Vlogmasa Ali, tylko dlatego, że dawno nic nie wrzucała i byłam ciekawa, co tam e, właśnie we Vlogmasie robi. Ale tak to nikogo. Wiem, że kiedyś... W sumie... Nie, obejrzałam, sorry, obejrzałam e, odcinek Wersow, ten pierwszy, jak ubierali choinkę. No to powiedzmy, że obejrzałam Vlogmasa Wersow, ale mm, tak to nie oglądam i nie planuję chyba nikogo aż tak śledzić. E, kiedyś oglądałam jakieś vlogmasy i to tak, wiecie, codziennie. Na pewno oglądałam Oli Żelazowskiej vlogmasy z trzy cztery lata temu. Mm, ale tak poza tym to na ten moment po prostu nie mam czasu. Studiuję dziennie, studiuję psychologię w biznesie i wybrałam sobie em, zarządzanie zasobami ludzkimi, więc e, to studiuję i powiem wam, że jestem bardzo zadowolona i wydaje mi się, że... A nie, tu jest moja stopa. <laughs> Że studiując już e, ponad rok jestem w stanie naprawdę wam powiedzieć, że cieszę się z tego, że poszłam na te studia, cieszę się z tego, jaki kierunek wybrałam. E, bardzo lubię e, na te zajęcia chodzić i e, no, jestem zadowolona z tego, że na te studia poszłam. No, z kalendarzem adwentowym jest lekki problem, ponieważ, e, jak wiecie, ja zawsze sama robiłam kalendarz adwentowy. W tym roku, e, nie wiem, nie miałam czasu, ochoty i w ogóle no, nie, nie zrobiłam kalendarza. Zamówiłam dla Rocha kalendarz z Lego, który jeszcze nie doszedł, więc e, moim pomysłem na ten moment jest to, że po prostu dostanie go na Mikołajki i sobie otworzę kilka okienek wstecz, bo najprawdopodobniej właśnie w poniedziałek myślę, że ten kalendarz przyjdzie. Um, no, a w środę są Mikołajki, więc już jak i tak e, Jeśli i tak nie otwierał od początku, to stwierdziłam, że dam mu w prezencie mikołajkowym, bo szczerze mówiąc, on ma tyle rzeczy, że nie wiem, co ja mam mu na Mikołajki kupić, więc dostanie kalendarz Lego i pewnie jakieś tam słodycze. E, w ogóle myślę, że w poniedziałek będziemy pisać list do świętego Mikołaja i właśnie, e, no nie wiem, zobaczymy, co on tam będzie chciał, ale to ten, ten list tak naprawdę jest bardziej do tego Mikołaja, którego ludzie nazywają Gwiazdorem, tego, co przychodzi dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego. A wiem, że u każdego jest różnie, u nas po prostu prezenty teraz leżą pod choinką e, i po Wigilii je otwieramy, ale dla nas i ten Mikołaj szóstego i ten dwudziestego czwartego jest Mikołajem, więc my będziemy pisać list do tego Mikołaja późniejszego. E, wiem, że niektórzy piszą do tego, który przychodzi szóstego, e, no ale u nas będzie to tak wyglądało, że dopiero niedługo będziemy pisać ten list. E, co prawda Roch już tam zaznaczał sobie w gazetkach, co chce, e, takich z Biedronki i tak dalej. Ale chciałabym e, napisać list z nim właśnie i zrobić tak jak rok temu, czy dwa lata temu, że e, upiekliśmy ciastka i zostawiliśmy te ciastka i wiecie, i Mikołaj je zjadł w nocy i wypił mleko i zostawił e, ślady. Więc e, to na pewno też na dniach będziemy robić. Ale to w ogóle w sumie nie była odpowiedź na pytanie, więc nie, ja nie mam żadnego <laughs> kalendarza adwentowego, a Roszek e, będzie miał niedługo. <laughs> Z kanapą było wiele przygód, ponieważ ja jakoś źle pomierzyłam i ona w ogóle miała gdzie indziej stać, ale myślę, że um, nie, nie pamiętam, skąd ona jest tak szczerze na ten moment, ale myślę, że po prostu jak będę wam pokazywać mieszkanie, to e, wam mniej więcej powiem właśnie, skąd co jest e, i wtedy no po prostu się do tego, wiecie, przygotuję. Zostawię wam linki w opisie do e, większości tych rzeczy, które mam w mieszkaniu. Mm, a na ten moment nie pamiętam, więc no ciężko mi powiedzieć. Ale no tak naprawdę nie, nie jest to jakaś niesamowita kanapa. Ja po prostu y, szukałam zielonej kanapy, takiej, która będzie mi się podobała. I tą wybrałam. Wiem, że West Wing ma podobne, ale są strasznie drogie, więc y, ja kupiłam z jakiejś tańszej stronki. W sumie to jest dobre pytanie. Ja trochę zawsze tak je omijam. Mm. Ale w ogóle dla mnie w byciu mamą najtrudniejsze było to, że ja na początku byłam przerażona, że nie mogę Rocha uchronić przed, wiecie, całym złem tego świata. Trochę już z wiekiem Rocha e, mi to minęło i mam taki, wiecie, trochę mindset, że okej, każdy musi, wiecie, coś przeżyć e, i to go jednak kształtuje mm, i że żyjąc w bańce też nie byłoby mu dobrze. Ale co było dla mnie najtrudniejsze w byciu samotną matką? Mm.
Chciałabym powiedzieć, że tak naprawdę Mateusz nie był zbytnio zaangażowany od początku. W sensie tak, no bawił się trochę, czasem go nosił i tak dalej, ale tak naprawdę jeśli ja miałam coś do załatwienia, to i tak musiałam prosić o pomoc moich rodziców, bo on za bardzo nie miał czasu, miał jakieś tam swoje rzeczy, gdzie okazywało się, że później wcale nie robił tego, co wiecie, mówił mi, że robi. Um, I ja od początku bardzo musiałam polegać na e, moich rodzicach, mojej rodzinie, um, bo gdzieś tam jak wyjeżdżaliśmy, no to niby Mateusz miał zostać z Rochem. E, pamiętam wyjazd taki na narty, jak Roch był bardzo malutki, ja się w ogóle zastanawiałam, czy jechać, e, ale ostatecznie właśnie Mateusz miał z Rochem zostać, została z nim moja babcia. E, więc um, wiecie, myślę, że jakbym żyła z bardzo zaangażowanym w związek, w dziecko człowiekiem, to byłoby inaczej. Co prawda byłoby mi bardzo ciężko, było mi bardzo ciężko, bo no to była moja pierwsza relacja, w ogóle sam fakt tego właśnie, że ten mój pierwszy związek, który był dość długi, bo my byliśmy razem ponad cztery lata, się skończył, było dla mnie ciężkie. Dodatkowo moi rodzice są razem i ja wiem, że to z perspektywy dla mnie też jest w ogóle głupie, ale dla mnie pełna rodzina była ważniejsza niż cokolwiek innego przez długi czas, bo ja bardzo długo, wiecie, akceptowałam wszystkie nieakceptowalne zachowania, tylko po to, żeby moje dziecko miało ojca. I chyba najcięższe było właśnie to, żeby zaakceptować to, że ja tak bardzo wyłamuję się ze schematu. Bo po pierwsze, bardzo szybko miałam dziecko, co już było, wiecie, takie nieakceptowalne społecznie. E, a po drugie, cała po prostu wizja mojego życia i mojego świata runęła w gruzach, bo ja byłam pewna, że to jest ta jedyna osoba, z którą spędzę, wiecie, całe życie. E, I w ogóle nie wyobrażałam sobie, że można być samotną matką, bo moi rodzice byli razem, moi rodzice, wiecie, najpierw wzięli ślub, później kupili mieszkanie, założyli rodzinę, a u mnie kolejność <laughs> była zupełnie odwrotna i jeszcze, wiecie, posypało się to, że właśnie mm, no, zostałam sama. Więc wydaje mi się, że najtrudniejsze było dla mnie zaakceptowanie tego, że w ogóle zrozumienie tego, że ja jestem w stanie sama sobie poradzić i że bycie samotną matką nie jest gorsze od bycia w toksycznym związku z ojcem swojego dziecka. I że ja sama mm, mogę mu zapewnić więcej miłości niż taki ojciec. Więc to wydaje mi się, że było dla mnie najtrudniejsze, a nie właśnie takie organizacyjne rzeczy, bo to od początku było gdzieś tam i tak po mojej stronie i nie miałam dużej pomocy ze strony Rocha taty. Okej, że się tak rozgadałam, no to ostatnie pytanie. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, <laughs> to pracuję na lotnisku, pracuję już ponad rok na lotnisku. Już właśnie w poprzednim vlogmasie, który jednak był, <laughs> pracowałam właśnie na lotnisku. Ehm, nic się nie zmieniło, pracuję dalej w tym samym miejscu. Jeśli przestanę, to pewnie Wam powiem trochę więcej. E, a na ten moment trochę nie wiem, jak to będzie, wiecie, widziane i tak dalej, więc mm, poza tym, że pracuję na lotnisku, to resztę gdzieś tam szczegółów zachowuję dla siebie. E, I to by było na tyle. Dziękuję Wam za tego po prostu łóżkowego vlogmasa. Czuję się dzisiaj, już powiem Wam, że wczoraj miałam straszny zjazd psychiczny. Miałam takie poczucie, że kurczę, zawsze tak się mega cieszyłam tym grudniem i tym vlogmasem, a ostatnio nie wszystko idzie po mojej myśli i trochę jestem w gorszej kondycji psychicznej. I wczoraj miałam doła, a dzisiaj, wiecie, jak musiałam wstać w środku nocy, to zawsze się słabo czuję, szczerze mówiąc. I później poszłam na tą drzemkę, ale nie miałam dzisiaj siły nic robić. Czuję się serio średnio. I no, był to taki jednak łóżkowy vlog. Nie wiem, jak będzie jutro, bo jutro sytuacja wygląda podobnie, że też w nocy idę do pracy. Nie wiem, o której um, w ogóle Roszek wróci, bo moich rodziców nie ma. Roch teraz jest u mojej babci, więc yy, nie wiem, czy moja babcia będzie chciała go przywieźć, a ja niestety mam tam dość słaby dojazd, więc możliwe, że dopiero jak moi rodzice wrócą, to yy, mi go yy, podwiozą. Tak więc nie wiem, jak będzie wyglądał jutrzejszy dzień. Myślałam o tym, żeby nie robić vlogmasa w weekend, tym bardziej, że pracuję, ale stwierdziłam, że mm, chcę zachować jednak tą ciągłość, yy, chociaż pierwszy tydzień, tak więc yy, no, dzisiaj taki ta, w takiej formie vlogmas, ale mam nadzieję, że mimo wszystko zostaniecie i będziecie z nami się do tych świąt przygotowywać. Życzę Wam miłego dnia. Buziaczki do jutra.